No i zobaczmy, co panowie nam pokażą.
Zaskakująco dużo Ino i Elphelt w tym turnieju jest.
Elphelt mnie w ogóle miło zaskoczyła.
Postaci, których w ogóle nie widzę.
W ogóle poziom Yue jako Elphelt mnie bardzo miło zaskoczył, bo widzę od niego ogromny progres względem ostatniego razu, kiedy grał. I ta reka, jak mu dzisiaj wchodziła, i ten overdrive, bardzo ładnie to wszystko wygląda.
Silną agresję. Yue, z czego co widziałem, bardzo, bardzo agresywnie tu Elphelt grał. Nie było momentu, gdzie nie trzymał reki.
Tak jak Elphelt się właśnie powinno grać.
No, kiedy wychodziła Elphelt, ja miałem przerwę od gry, więc ja nie mam pojęcia, co ona robi.
Natomiast zobaczmy, bo tu w zasadzie obydwie te postaci mają bardzo dobry potencjał na neutral poke'owanie i agresywną grę. Także zobaczmy, raz ładnie odbił tą Ino Yue, żeby ją do progu sprowadzić, jej potencjalną ofensywę przeprowadzić, ale tutaj już się szybko mnich odwraca. Teraz unik od Elphelt, jest counter, four hit combo. No i zobaczmy, w tym rogu
Yue z powrotem ma pressure.
teraz trzymana ta Ino. Jest przebicie i rekka wchodzi.
O!
Wow! Mało ludzi z tego co widzę potrafi skontrować tę rekkę po bloku od Elphelt. Ona nie jest też taka prosta do skontrowania. Trzeba dokładnie wiedzieć, co się robi. No i zobaczmy, Yue kontynuuje.
Właśnie jest dosyć... Kontrowanie Elphelt jest dosyć schematyczne, bym powiedział, ale trzeba znać te schematy jednak.
No właśnie. Jest zatem jeszcze grab od Yue. Bardzo ładny zresztą. No i właśnie raz równa ilość HP. Tutaj Yue teraz dostaje hity. No i przegrywa w tej rundzie. Mamy 2 do 2, jeżeli chodzi o serduszka. Zobaczmy, Yue troszeczkę więcej resursów. Zobaczymy, czy je wykorzysta. Jest teraz poke'owana Ino. Teraz ładnie ten projectile trafia Yue, który się w zasadzie władował tego projectile'a.
Był tam bardzo ambitny dust, bym powiedział.
Ale jest ciekawe, bo Mnichu nie kontynuował już po tym swojego pressure, jakoś tam odpuścił tą Elphelt i automatu mamy teraz rekkę w przebicie.
No.
No i wypoke'owany tak naprawdę Mnichu teraz. Ma ostatnie serduszko, więc no muszę powiedzieć, że jestem w niemałym szoku tutaj. Yue w tym momencie pokazuje, na co go stać. Zresztą bardzo ładnie teraz ponownie kontynuuje tą presję na Ino w rogu.
Bardzo dobrze trzyma presję. Praktycznie nie ma momentu, gdzie Ino by nie musiała blokować.
Znaczy tak, ale Ino też mi się wydaje, że ona nie jest do końca pewna, co jest w stanie zrobić na Elphelt. Tak też się wydaje przytłoczony troszeczkę Mnichu i teraz przebicie na HP, no i Elphelt Ma bardzo dużo raz przestrzeni do tego, żeby zakończyć ten mecz na korzyść wildcardu. Zobaczmy. Raz ładne wejście od Mnicha. Jest kontra, jest overdrive teraz od... Zobaczmy, czy wystarczy. Od Elphelt?
Był blok.
Nie, jest...
Był blok.
Był blok, a i tak nietrafiony ten overdrive, natomiast dokończa sobie na spokojnie Elphelt.
Oj.
Takiem z góry. No i mamy. Więc zobaczmy, Aba kontra Nagoriyuki. To będzie bardzo ciekawy matchup. Obydwie z tych postaci mają swoją drugą formę. Nieco więcej debuffów drugiej posiada Nagoriyuki, niestety. Natomiast na pewno będzie ciekawie zobaczyć tych dwóch panów w obydwu sytuacjach, w obydwu przemianach.
バカとハサミはいかいよ。
No więc zaczynamy. NTM musi wygrać teraz ten mecz, jeżeli chce jeszcze powalczyć z granicy wygranych. No i zobaczmy raz bardzo ładne wejście od Kiska na wstępie. Klon rzucony. No Pridus tutaj się nie obronił zbytnio dobrze.
O, szybki wallbreak.
Bardzo ładny White Assault, unblockable oczywiście, no ponieważ to jest White Assault Nagoriyukiego. Znaczy unblockable, blockable, tylko że oczywiście ma inwu klatki, więc nie można tego skontrować w żaden sposób. No i tutaj na spokojnie sobie poradzi.
No, dwa wallbreaki.
No, Pridus w tym momencie zostawiony bez przestrzeni na cokolwiek.
Szybko poszło.
No i zobaczmy, jest przemiana od Aby, ale teraz ładnie wszedł tutaj ten Nagoriyuki.
Jest forma.
Aba troszeczkę w szoku, ale się teraz w końcu odwraca Pridus. No i zobaczmy, co potrafi. Raz ten DP od Aby, raz dokończa niestety swoją drugą formę. Czy jest rozpaczliwe użycie tutaj tego overdrive'a na drugi koniec mapy. Oczywiście ładnie broni się Kisk. Bardzo ładny teraz combo, przemiana od Nagoriyukiego. I tym razem może się ta przemiana okazać właśnie na korzyść Nagoriyukiego. Była w dosyć dobrym momencie użyta, czy użyta, właściwie się stała, mimowolnie. Natomiast no, był w obronie Pridus sam na tym wake-upie, ale teraz piękne combo!
Boże.
12 hit combo! Coś niesamowitego, jeszcze na końcu przemiana! Dobrze, Kisk właśnie pokazuje, w jaki sposób używać przemiany od Nagoriyukiego.
Kisk właśnie pokazał, jak się używa Beyblade'a.
Taki, aby dać sobie w zasadzie korzyść na tym Nagoriyukim.